Let go of everything. Let go of everything.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kozak i zapraszam was na kolejny odcinek serii Gry Margonem. W dzisiejszym odcinku kontynuujemy sobie questy eventowe Wakacje 2022. Tak, mamy wszystkie fragmenty ołtarza. Rozpoczęto kolejnego questa i lecimy dalej. Te fragmenty będą nam potrzebne, jak widzicie, więc no spoko. I teraz tutaj tak, Kolombo zaproponował ci podróż na wyspę. Dobra. Magiczny ołtarz, okej. Ruszamy w drogę. Dobra, mamy tutaj kłody. Staramy się przeżnie tutaj przeciść. Mamy tu Kolombo. Fajnie, że z dwóch stron, no ale <laughs> niech mu będzie. Dobra, udało się tu jakoś do niego trafić. Więc płyniemy z nim dalej. Dobra, mamy tutaj świątynię przed nami. Dotarłeś na miejsce. Dobra, lecimy dalej. No, w miarę fajnie to tu wygląda. Takie katakumby bardziej. Dobra, trzeba było drugą opcję dialogową. Widzę, że tu jakaś mini zagadka jest. Ty. Zobaczcie, mamy tu jakieś płyty. Wejścia. O kurde, będzie jakaś zagadka, ty. Dobra. Wydaje się to spoko. Zobaczymy, jak to będzie. Zastanów się, jak działa mechanizm balkoników i umieść pierwszy kawałek ołtarzu na miejsce. Dobra, nie wiem, o co tu chodzi dokładnie. Mamy tu jakieś płyty. Nie wiem, czy coś się wydarzyło. Próbuję tak randomowo wcisnąć, zobaczymy, co się stanie. Aha, jedno się resetuje wtedy. Nie wiem, na jakiej zasadzie to ma działać. Dobra, ten naciska, ten się chowa w takim razie. Nie rozumiem, o co tu chodzi na razie. Dobra, zaraz to ogarniemy. Dziwna rzecz. Może tutaj coś będzie? A nie, też nie.
Dobra, ja tutaj ogarnę mniej więcej, o co chodzi i jak coś, to dam znać co i jak. Dobra, jestem z powrotem, mniej więcej już wiem, o co chodzi. Chodzi o to, że jeżeli klikamy na przykład jedną płytkę, to ta płytka nas teleportuje na przykład bardziej na przykład na lewo, czy tam na prawo i trzeba odgadnąć, która jest do której i tak się mniej więcej tym posługiwać. Ja sobie tutaj tak randomowo klikałem i wchodziłem sobie tu. Jak widzicie, na razie tylko w jedną stronę mnie tutaj klika. Więc to też takie... Próbuję tą dolną teraz. Też to interesujące jest dosyć. No, na razie cały czas w jedno i to samo miejsce mnie przenosi. Ale właśnie nie wiem, czy... Aha, tego wywalić ogólnie nie mogę. Dobra, spróbujmy teraz tą. Ale czemu cały czas w to gówniane miejsce mnie przenosi? Jak tamte górne dawałem, to mnie przenosiło na lewą stronę. Nie wiem, czy to jest losowe, czy nie. No właśnie, no i cały czas w jedną i tą samą stronę. Coś tu jest nie halo. Ale chyba się musimy dostać się prawdopodobnie na samą górę. O, jak widzicie, teraz mnie przeteleportowało na lewą stronę. Tak, mamy barierkę. Aha, to w ten sposób, dobra, to czaję. I mamy ołtarz z tego zrobić. Okej, dobra. Już rozkminiłem, o co chodzi. Myślałem, że trzeba dać tak od razu. Na przykład, że dajemy pierwszy fragment, drugi, trzeci, a nie, że tam jak chcemy. No okej. No to nie będzie to jakoś zbytnio trudne. Dobra, zostały nam tylko dwa. Musimy jakoś teraz dostać się na górę. Jeszcze mi się tego nie udało zrobić. Jak widzicie, jest taka trochę lipa. No właśnie. Spróbujmy teraz to. Cały czas przenosi nas w jedno i to samo miejsce. Nie będzie się dało tutaj jakoś wejść? No niestety nie. Dobra, to jest tą. Chyba to jest losowe ogólnie, chyba że jest jakaś funkcja. Właśnie, nie da się. Dobra, teraz tą ostatnią spróbuję. Chyba że jest jakaś kombinacja, bo to jest losowe, że nas teleportuje góra-dół. Nie wiem, jak to mniej więcej działa. Tą środkową jeszcze. Najwyżej jak się nie uda teraz, to przyspieszę to potem, żebyście wiedzieli. Właśnie nic się nie dzieje teraz. Chyba że spróbować teraz tutaj tą dziwną rzecz zrobić. No nie mogę.
Działaj dalej, ok. Nie mogę dwóch naraz wcisnąć na przykład? No nie da się. To jest też trochę bez sensu. Dobra, ja to tu przyspieszę, widzimy się, jak już ogólnie to zrobię i tak dalej, będziecie tu widzieć. O, udało mi się teraz tutaj wejść. Było tak, że weszłem, nacisłem którąś z tych płytek, chyba tą środkową, i zaczęło mnie przenosić z jednej do drugiej, teraz trafiłem na górę, więc została mi tylko jeszcze jedna część. No właśnie, jak widzicie, mniej więcej takie coś się stało. I tą płytkę tutaj nacisłem, to na dole. Dobra, już jest ok. Tutaj też z moderatorką piszę. W razie czego jakby były jakieś problemy questowe, bo przeważnie robię jako pierwszy albo jako tam drugi. Więc w razie czego, jak widzicie, no raz to działa, raz nie. I będzie trzeba inną płytkę naciść. To jest bardziej losowe i trzeba po prostu klikać, jak się tylko da. Na przykład weszliśmy tędy, klikamy tutaj. Jak widzicie, nie działa to. Więc schodzimy na dół i bierzemy inną płytkę. I mniej więcej tak to działa. Trzeba po prostu cały czas klikać, jak coś tam wyjdzie. O właśnie, widzicie, o to właśnie chodziło. Mamy już wszystko. Chodzimy teraz na dół, jak się uda. Bo jak widzicie, to nie jest takie proste. O, udało się. Idziemy do Kolombo. Mówimy, że się udało.
I teraz powinno się chyba te drzwi otworzyć, albo i nie. Dobra. Co tutaj dalej? Poszukaj brakujących elementa ołtarza. Może on tutaj powinien być? No i raczej chyba tak. Mamy kółko. Dobra. Mamy go. Więc teraz zobaczymy, co tutaj będzie dalej trzeba zrobić. Umieść złotą obręcz na miejscu, czyli no nie wiem teraz, jak to ma być. Ale trzeba będzie popróbować. Z tą zagadką nie jest tak łatwo, bo to jest wszystko losowe przeważnie. Tutaj na balkonik. Tak. Dobra, okej. Mamy to. Udało się tutaj ogarnąć. Postaram się szybko nie klikać, żeby po prostu nie zepsuć sobie żeby po prostu... O, tylko zabiło coś. Chyba. Żeby po prostu sobie nie zepsuć tego doświadczenia. Dobra, coś się udało. Okej. Udaj się do domu. <laughs> Wiedźmy. Wiedźma, gdzie ona by mogła być? Kurde, no. Dobra, zaraz to ogarniemy. Nie wiem, czy ona na mapce eventowej będzie, czy też nie. Ale raczej wątpię. Obstawiam, że pewnie gdzieś w Nithal albo coś w tym stylu. Dobra, ja tutaj ogarnę, gdzie ona jest i wam pokażę. Dobra, jestem z powrotem. Wiedźmę znalazłem, choć ją szukałem chyba z 10 minut, bo nie przeczytałem, o co tam mniej więcej chodziło. Zaraz wam pokażę, gdzie ona dokładnie się znajduje. Ona się znajdowała, zaraz wam pokażę, tylko skończę tutaj dialogi z nią. Dobra. Lecimy tutaj dalej cały czas. No już kurde, chciałem wyjść z tego domku już, bo wam pokazać, gdzie ona się dokładnie znajduje. Nagroda zawiera punkty doświadczenia, ok. I ona się znajdowała tutaj, nieznany dom na mapie. Więc to byłoby na tyle. Grał z wami Kozak, do następnego, cześć.